BlizzCon odwołany, ale nie FLESZ. Oto kolejny raport z sezonu opóźnień. Shadow Warrior 3 od Devolver Digital również zalicza obsuwę. Choć twórcy zapewniali, że premiera odbędzie się jeszcze w tym roku, to zdecydowali się przenieść ją na najpewniej pierwszy kwartał 2022. Oficjalny zmieniony termin ma pojawić się już wkrótce, a przynajmniej tak mówią.
So, the team here at Flying Wild Hog have been working our flying wild butts off.
世界中にはたくさんの個性的な車があります。
Mało wam samochodów? Gran Turismo na start ma zaoferować ich ponad 400. Główny projektant gry stwierdził, że jednym z najważniejszych elementów kultury motoryzacji jest różnorodność modeli, obecnych i historycznych. To duże słowa, zwłaszcza że Forza ma ich ponad 700, a poprzednia odsłona Gran Turismo 1200, ale kto wie.
最新の PS5 クオリティのモデルが収録されているわけですけれども。
Nowa zawartość do The Sims, mimo że nie uświadczymy w tym roku już większych dodatków, to nadchodząca w przyszłym tygodniu aktualizacja wprowadzi ciekawą funkcję. Mają to być scenariusze z narzuconymi wyzwaniami, choć początkowo będą dwa, jeden finansowy, a drugi miłosny, to z czasem ta lista ma się powiększać.
Get there. The power stations must be hacked.
I voilà, zapowiedziano pierwszy sezon Deep Rock Galactic, co powinno cieszyć to fakt, iż ta przepustka ma być całkowicie darmowa, a twórcy nie planują pośpieszać graczy. Wszystkie przedmioty będą do zdobycia w inny sposób po upływie czasu. Razem ze startem pasa pojawi się także płatny DLC Rival Tech Pack z kosmetyką. Nice.
Protecting the data vault is the caretaker.
It is not enough to simply have power.
A i właśnie co do opsów, premiera pierwszego dużego rozszerzenia do Crusader Kings 3 została przesunięta na przyszły rok. Royal Court, mające pogłębiać relacje z wasalami i władcami na dworze, znajduje się jednak w niesatysfakcjonującym stanie technicznym. Oficjalna nowa data ma zostać podana niebawem, och paradoksie.
Our court is a grand stage.
I mamy kolejny przeciek. Oto w sieci pojawiły się informacje dotyczące listopadowej listy gier dodawanych do subskrypcji PlayStation Plus. Tym razem tak PS5, jak i PS4 otrzyma Knockout City, First Class Trouble oraz Kingdoms of Amalur Re-Reckoning. To akurat tylko PS4 do pakietu dorzucono także The Walking Dead Saints and Sinners. Więcej nie mam, zatem kończę. Trzymajcie się.